Wakacje, znowu są wakacje, na pewno mam rację, wakacje znowu są.
Tym kultowym przebojem kabaretu Otto rok szkolny zakończyło dziś wiele placówek oświatowych. Wakacje rozpoczęło blisko cztery miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy uczniów szkół podstawowych oraz liceów, techników i szkół branżowych. Na dwa miesiące uroczyście szkołę pożegnali uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego w Koninie.
Ten rok nie był łatwy, było w nim dużo trudnych rzeczy, trudnych zagadnień, wiele rzeczy nas zaskoczyło, ale jak ze wszystkim w życiu należało sobie poradzić i tak też się stało. Dzisiaj szczęśliwi, zadowoleni ukończyli uczniowie kolejne klasy i przechodzą do następnych. Sukcesów faktycznie było sporo. Wśród naszych sukcesów naukowych to jeden laureat i trzech finalistów olimpiad ogólnopolskich, jak i również trzecie miejsce w Wielkopolsce w aerobiku grupowym, trzecie miejsce w Wielkopolsce w tenisie stołowym chłopców, siódme miejsce w Polsce w tenisie stołowym. I pewno jeszcze takich drobniejszych dużo, dużo, które można byłoby wymieniać. Bardzo wysokie średnie, jeżeli chodzi o ukończenie klas, nagroda ministra właściwego, jak i również prezesa Rady Ministrów. Działo się.
Także i ten rok szkolny naznaczony był pandemią COVID dziewiętnaście.
Na początku może był trochę ciężki przez tą całą pandemię i tak dalej, ale jednak kiedy się wszystko zakończyło, uspokoiła się sytuacja w kraju, bardzo przyjemnie, nauczyciele podołali niesamowicie pracy. Jestem szczęśliwy, że mogę być uczniem tego liceum.
Nie no fajnie, ja tutaj podtrzymam e, opinię kolegi. Faktycznie było troszkę ciężko wrócić we wrześniu po tym zdalnym. Jednak inny tryb nauki, zupełnie inny się uczy na stacjonarnym niż na zdalnym. Potem już weszło lekkie przyzwyczajenie i było okej, naprawdę dobry rok.
W tym roku nauczyciele nie otrzymali kwiatów, zorganizowano natomiast zbiórkę darów i pieniędzy na pomoc Ukrainie.
Uczniowie wyszli z taką inicjatywą, że fajnie by było, gdyby jeszcze tak na samo zakończenie pomóc, zanim się rozstaną, Ukrainie i zainicjowali akcję zbierania zarówno pieniędzy, stały puszki przy wejściu do szkoły, jak i również zbieraniu produktów spożywczych, jak i chemicznych. I tak się faktycznie stało. Wszyscy w tę akcję się włączyli i wszystko poszło po ich myśli.
W czasie uroczystego apelu uczniom z najlepszą średnią oraz laureatom konkursów wręczono podziękowania i nagrody. Na zakończenie wystąpiły szkolne zespoły. Uroczyście rok szkolny zakończyli także uczniowie Szkoły Podstawowej numer dziewięć w Koninie.
Rok szkolny dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa był bardzo trudny, był dziwny, pełen trudnych, różnych dziwnych wydarzeń, wydarzeń strasznych, wiadomo.
O czym mówię i tak naprawdę wpłynął troszeczkę na nasze samopoczucie. Jesteśmy wszyscy bardzo zmęczeni, ale nasze dzieci przyszły dzisiaj bardzo zadowolone, jest piękna pogoda. Mam nadzieję, że również będzie towarzyszyć im przez całe wakacje. Także chciałabym ze swojej strony życzyć wszystkim uczniom, którzy dzisiaj kończą szkołę, udanych, wspaniałych, ciepłych wakacji i udanego powrotu we wrześniu.
Oprócz uroczystego apelu były występy artystyczne i dobra zabawa.
Na zbliżający się czas wakacji chciałabym życzyć wszystkim uczniom, nauczycielom, rodzicom, żeby odpoczęli, żeby stanęli obok i zastanowili się, co jest ważne i z czego należy korzystać, bo za chwilę może nam nie być to dane. Byśmy budowali relacje te pozytywne wszędzie, gdzie będziemy i byśmy naładowali akumulatory, żebyśmy we wrześniu mogli się spotkać z powrotem w ławkach szkolnych, w murach szkół, obyśmy nie musieli uczyć się zdalnie i żeby wszyscy właśnie mieli co wspominać. Także ten rok niech będzie tym trudnym za nami. Wszystko liczą się tylko te chwile, które e, czekają na nas, więc wykorzystajmy czas maksymalnie.
A jakie plany na wakacje mają sami uczniowie?
Na pewno odpocząć, zebrać siły na następny rok szkolny, wybawić się po tych ciężkich czasach i cieszyć się życiem.
Odpoczynek. No, zabawa rzeczywiście, główny cel. Odpoczynek, relaksik, może jeszcze delikatne przygotowanie pod jakieś konkursy w przyszłym roku, ale to już będzie tam drugie, trzecie miejsce w tej hierarchii ważności.
Wszystkim uczniom życzymy przede wszystkim udanych i bezpiecznych wakacji.